Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was wakacyjny make-up. Mam nadzieję, że jeszcze ten klimat ciepełka utrzymam i pokażę Wam od razu, jakie produkty mi się sprawdzają przez ostatnich kilka miesięcy w makijażu, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby mieć produkty na każdą porę roku, żeby one były sprawdzone, żeby Wam się trzymały, ponieważ zimą nakładamy bardziej bogate kremy, więc jednocześnie musimy mieć produkty, które będą lekkie, ale latem również wymagamy od tych produktów, żeby nam się utrzymały, kiedy jest gorąco, kiedy tak naprawdę ten make-up nam spływa. A właśnie dzięki tym produktom myślę, że tak nie będzie, więc pokażę Wam dzisiaj moje absolutne hity. Przygotujemy sobie skórę, nakładając płatki pod oczy i krem z filtrem. Zdradzę Wam sekret mojej pięknej opalenizny, jeżeli chodzi o skórę twarzy, bo tutaj zdecydowanie kropelki, które Wam pokażę, naprawdę Was zachwycą. No i oczywiście utrwalimy buzię moim zdaniem idealnym pudrem i pokażę Wam ostatnio moją ukochaną mieszankę, jeżeli chodzi o podkład i krem B B. Także będzie mocna pielęgnacja, ale jednocześnie trwały make-up. Także subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram, zaczynamy. Na pewno większa część z Was się zgodzi, że tak naprawdę make-up zaczynamy od płatków pod oczy i nałożenia kremu z filtrem. To są takie jakby dwa podstawowe moim zdaniem kosmetyki. Ja dzisiaj nałożyłam te z beta-glukanem, które mocno nawilżają skórę pod oczami. One są w takiej formie dużych płatków, one są bardzo duże ogólnie i to jest taka nasączona, bawełniana płachta. One są fantastyczne, jeżeli macie bardzo przesuszoną skórę. Teraz po wakacjach to to jest moim zdaniem must have, jeżeli chodzi o nawilżanie. I beta-glukan mocno nawilża i regeneruje skórę pod oczami. Także jeżeli macie już też pierwsze zmarszczki, czujecie to przesuszenie, takie wiecie, czasem nawet takie mrowienie, szczypanie, bo skóra Wam się ściąga, to te płatki będą genialne. No i zaczynamy od filtru. U mnie Elever. To jest krem z filtrem S P F pięćdziesiąt. Bardzo w ogóle dobry, bo ja mam wrażenie, że on tak pięknie trzyma makijaże. Jest taki odpowiednio gęsty i ładnie zastyga na skórze, ale nie robi takiej białej skorupki. Pokażę Wam w ogóle jego konsystencję. Ona jest delikatnie żółta. Ja w ogóle mam wrażenie, że ona też ładnie wyrównuje koloryt skóry, bo naprawdę po nałożeniu skóra wygląda ślicznie. On się nie tłuści, nie bieli. Ja mam cerę mieszaną, więc też Wam zawsze pokazuję z perspektywy osoby, która boryka się z przetłuszczającą strefą T, więc tutaj się nic nie dzieje i mam wrażenie w ogóle, że wszystkie produkty, czy to Elever, czy jakieś inne kremy B B, które nakładam, one tak ładnie zastygają. I muszę Wam powiedzieć, że u mnie makijaż tak naprawdę przez cały rok wygląda bardzo podobnie, jak ja już się uczepię jakiegoś produktu, a to jest na przykład właśnie podkład Elever od chyba trzech już lat, to muszę Wam powiedzieć, że nawet cofając się <clears throat> wstecz, jak robiłam dla Was ten pierwszy tutorial z makijażem Elevera, to muszę Wam powiedzieć, że on zawsze wygląda identycznie. Ja mam czasami tak, że jak używam jakiegoś produktu i później na przykład widzę, że no coś nie działa, skóra mi się zaczyna przetłuszczać, to z Eleverem nigdy nie mam takiego problemu. To jest taki podkład po prostu, na który postawicie i macie gotowy make-up.
Pamiętajcie też o ustach, o uszach, tutaj też nakładamy. No i oczywiście e, ja nakładam sobie S P F na ciało, ale na szyję lubię taki bezpośrednio kierowany do twarzy. On jest taki odpowiednio gęsty. No więc S P F mam, słuchajcie, za sobą. Także jeżeli szukacie czegoś do skóry tłustej, mieszanej, to on będzie naprawdę fantastyczny. Generalnie, jeżeli chodzi o produkty marki Elever, to one tak zostały stworzone, żeby były mocno uniwersalne. Więc jeżeli macie skórę suchą, ja uważam, że on tak fajnie zabezpiecza skórę, że też Wam się sprawdzi. Także co? Zaczynamy nakładanie podkładu. Dzisiaj, słuchajcie, będzie takie naprawdę bardzo ciekawe połączenie Mesclara, czyli nowego kremu B B, który dla Was odkryłam, tylko słuchajcie, pamiętajcie o tym, że on jest jasny, więc osoby, które są blade, mogą go stosować e, samodzielnie. Natomiast ja zawsze jako bazę stosuję Elever. Nieważne pod jaki inny podkład, ja zawsze najpierw bazą jest dla mnie Elever, a później dodaję sobie po kropelce jakiegoś takiego ulubionego podkładu, który daje mi na przykład inną gęstość kosmetyku, e, daje mi inne wykończenie. Na przykład sam w sobie Elever, ja Wam pokażę pierwszą warstwę, jest taki mm, rozświetlająco wygładzający. W ogóle powiem Wam, że światło mam po prostu idealne. I teraz tak, mamy pięć odcieni Elevera. Taki na, na środku to jest, słuchajcie, beige. Jeżeli na przykład, bo tutaj jest taka kategoria jasne, ciemne. Jeżeli na przykład macie taki odcień, powiedzmy Misza dwadzieścia trzy, to słuchajcie, beige będzie idealny. Ale na przykład jeżeli stosujecie Misza dwadzieścia siedem, to są takie troszeczkę ciemniejsze odcienie, jesteście na przykład opalone i po prostu ciężko Wam znaleźć odpowiedni kolor, to Sand będzie idealny. Ja, słuchajcie, sand używam zimą, kiedy nie jestem już tak opalona jak latem. E, a jeżeli na przykład stosuję samoopalacz, to na kilka dni, gdzie ta pierwsza opalenizna jest taka mocniejsza, stosuję właśnie Honey i on jest naprawdę przepiękny. To jest tak cudowny kolor. Bardzo mi się ogólnie podoba. Więc to jest taki, zobaczcie, to jest takie wykończenie mięciutkie. Ja wam pokażę tutaj bardziej z bliska, widzicie? Jest takie mocno rozświetlające i tutaj możecie zobaczyć, jak ten S P F miękko siedzi na buzi. On jest po prostu cudowny. I do tego S P F-u się przepięknie przykleja podkład. Zobaczcie, jaka jest różnica. Skóra jest taka napięta, taka wygładzona, taka miękka. I tutaj skóra bez makijażu. No myślę, że Wam się ten efekt spodoba. Teraz, słuchajcie, pokażę Wam, jak Elever wygląda z odrobiną Mesclara, tylko że, o, widzicie? Mesclar jest jasny. Więc jak połączycie go z Eleverem, gdzie macie, o, widzicie, taką fajną mieszankę, to uzyskacie po prostu troszeczkę większe krycie. I ja go nakładam sobie w centralnej części twarzy, żeby troszeczkę mi rozjaśnił skórę, ale jednocześnie to jest takie wtedy optymalne krycie. Tutaj na przykład macie też mocno pielęgnujący produkt.
Ponieważ pojawiają się peptydy, niacynamid. Także myślę, że to jest naprawdę super opcja. Zobaczcie, ja to w ogóle się ostatnio tak opaliłam. I nakładam też yy, balsam brązujący. Zaraz Wam pokażę. Ten Brilliance Skin Balance i on jest, słuchajcie, taki, że jak sobie na przykład nałożycie delikatnie na ciało, to on tak przyjemnie brązuje skórę. I jest taka różnica, bo on też przepięknie pachnie i ma takie drobinki. On się przepięknie w ogóle błyszczy w słońcu. Także często mnie pytacie, co ja mam takiego ładnego, błyszczącego na ciele, no to to jest właśnie ten Brilliant Skin Balance. To jest taki nowy produkt Elevera. Gdzieś tak generalnie zgubiłam sobie nakrętkę, ale możecie go zamknąć i po prostu sobie włożyć do kosmetyku. Chodzi o konturowanie na mokro, to przede wszystkim zaczniemy od korektora. U mnie to jest ten Smart Skin z Lamel. On jest, słuchajcie, dostępny na Ekobiece i zresztą to jest w ogóle bardzo fajny produkt drogeryjny. Ja lubię jego rozświetlające wykończenie pod oczami i co jest ważne, on się bardzo szybko nakłada, więc możecie go po prostu sobie wklepać gąbeczką i on się bardzo ładnie też wtapia, rozświetla spojrzenie też jak macie na przykład takie zmęczone o poranku, to on będzie, słuchajcie, świetny. Następnie Viki Gabor to jest współpraca z marką Ingrid, to jest jeden z moich ukochanych bronzerów kremowych. Muszę Wam powiedzieć, że ma taką idealną formułę, bo się ładnie wtapia, on się też zachowuje w ogóle jak krem do twarzy i jednocześnie bardzo ładnie też konturuje, więc po prostu nakładacie sobie punktowo. Jeszcze też fajnym patentem jest to, żeby sobie nałożyć na szczyt nosa i wtedy wyglądacie jak na naturalne, opalone, właśnie takie twarze macie bardzo ładnie opalone, więc myślę, że to jest naprawdę bardzo fajny produkt. No i ostatnia moja dosłownie miłość to jest Water Tint Dear Darling z marki Etude i to jest, słuchajcie, taki produkt, który po prostu sobie nakładacie, jest w ogóle bardzo płynny, więc nakładacie sobie na policzki i rozprowadzacie gąbeczką, więc to jest takie moje trio. Bardzo szybko się w ogóle te produkty nakłada, także utrwalimy to wszystko pudrem z marki Elever. Ja przede wszystkim stawiam na takie produkty, które są trwałe, więc możecie na przykład go też zmieszać. To taki patent ostatnio, słuchajcie, widziałam, żeby zmieszać ten produkt z podkładem i od razu sobie nakładać, jeżeli nie lubicie takiego na przykład bardziej matowego wykończenia. Natomiast sam sobie puder nie jest taki, słuchajcie, matowy. On jest taki, on ma takie dla mnie idealne wykończenie, bo bardzo ładnie Wam utrwala makijaż. I zobaczcie, ja na przykład jestem opalona, a to jest dosyć jasny odcień i w ogóle tego nie widać, czyli on się wtapia, on jest taki transparentny, taki uniwersalny. Więc jak macie skórę mieszaną czy tłustą, ja go testowałam, słuchajcie, na takich naprawdę bardzo tłustych cerach, to on się też idealnie wtapia. I tak ładnie trzyma makijaż. Ja później, ja zawsze w ogóle proszę o feedback na, po takich makijażach ślubnych, bo chcę widzieć, na przykład ja sobie też testuję na takich skórach różne produkty. I ostatnio właśnie mocno testowałam ten puder z Elever na takich naprawdę tłustych skórach, więc jak taka mi się trafiła, to powiem wam szczerze, że się cieszyłam, ponieważ mogłam dać później wam taki fajny feedback. A ja mam na przykład cerę mieszaną, więc to jest dosłownie obok tłustej, tylko że mnie się na przykład przetłuszcza strefa T, a skórze na przykład tłustej, no cała skóra i w zasadzie tutaj jest największy problem, w okolicach policzków, więc jeżeli macie taką tendencję, no to jak najbardziej ten puder Wam się sprawdzi i często mi piszecie, że to jest naprawdę jedna z Waszych ostatnio najlepszych inwestycji, bo tak naprawdę puder też daje Wam gwarancję takiego naprawdę perfekcyjnego make-upu, także zobaczcie, nic się nie odcina, to wygląda naprawdę super. Zanim zrobię brwi, wykonturuję buzię, bo ja zawsze też omiatam troszeczkę czoła, więc nie chcę zawadzić o produkt, który przed chwilą będę nakładała na brwi. I u mnie oczywiście <laughs> skatowany już bronzer z Elevera, ale słuchajcie, ja już chyba z dwa miesiące temu, jak zaczęłam widzieć tą lukę, to zamówiłam sobie nowy bronzer. No i co? I muszę, słuchajcie, czekać, aż otworzę nowe opakowanie, bo on jest po prostu nieśmiertelny. Słuchajcie, on się... No ja nie wiem, nie chcę skończyć. Także jeżeli chcecie mieć naprawdę bardzo taki yy, <laughs> wydajny produkt, to zdecydowanie zamówcie sobie bronzer z Elevera i on, zobaczcie, on tak przepięknie konturuje policzkę w taki delikatny sposób i ja go, słuchajcie, zobaczcie, takim bardziej wklepującym ruchem nakładam, tak mi się przynajmniej najbardziej sprawdza i co jest fajne, on naprawdę ładnie konturuje, więc możecie sobie tutaj też delikatnie wykonturować, żeby podkreślić tą opaleniznę. I co jest dla mnie ważne, to taki delikatny ruch na nosie, żeby ta buzia była taka jeszcze bardziej. Dwa produkty, bez których się nie ruszam, czyli rozświetlacz i róż. Blush Cheeks od Elevera i on, zobaczcie, on ma taki przyjemny kolor. On jest w ogóle bardzo uniwersalny. Ja uważam, że każdej karnacji będzie pasował i chyba osoba, która go tworzyła, doskonale wiedziała, co robi, bo on jest taki, zobaczcie, taki trochę glamour. No idealnie wygląda, zobaczcie. Ślicznie to wygląda. I nałożę sobie rozświetlacz. Rozświetlacz to jest marki Ingrid Lexi. To jest jedna w ogóle z takich y, fajniejszych kolekcji, która wyszła od Ingrid. Ja przynajmniej tak uważam. Powiem Wam, że ten make-up to będzie po prostu ekspresowy. Jeszcze sobie przy okazji przed brwiami nałożę rozświetlacz pod łukiem brwiowym. I od razu przejdziemy do zrobienia brwi. Szukam, szukam w tej torbie, bo wzięłam sobie taką kosmetyczkę z Resibo i prawie, że dostałam zawału, że nie wzięłam mojego ukochanego żelu do brwi. To jest, słuchajcie, Brown Fixing Gel, który ja po prostu uwielbiam i zobaczcie, dosłownie po ciemku się prawie nie można umalować, bo on tak się idealnie wręcz nakłada. I tak zobaczyłam w ogóle, że wzięłam y, tusz z Elevera, a mówię, no nie, no jak po prostu nie wezmę tego do brwi, no to jak ja to zrobię? Ale słuchajcie, dałobyśmy radę.
O, widzicie? Dosłownie idealny kolor. I słuchajcie, są dwa. Dla brunetek i dla blondynek. Ja mam akurat tą opcję dla, dla brunetek. Dobra, zrobimy sobie szybko usta. Ja nałożę konturówkę z N Y X-a. To jest y, ta wersja tego nudziaka truflowego. Ja wam, słuchajcie, wszystkie linki dam na dole. Macie też kod rabatowy do Elevera, więc sobie korzystajcie. I ja uważam, że to jest po prostu konturówka idealna. Zobaczcie, nawet nie muszę patrzeć na lusterko, ale żeby, słuchajcie, nigdzie nie wyjechać, to sobie... Zobaczcie, w ogóle to jest taki złoty make-up. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. I mój ukochaniec z Heimisza, czyli Peach Brown. I on, słuchajcie, robi taki fajny efekt. To jest taki mocno brzoskwiniowy, nudziakowy kolor. Widzicie? Słuchajcie, dosłownie kilka sekund i usta gotowe. Też mi pisałyście, że się przekonujecie do konturówek. Także się cieszę. I zrobimy sobie szybko makijaż oka. U mnie lamel i ten odcień, o, ten dokładnie, na całej powiece. Ja, słuchajcie, jeżeli chodzi o makijaż oka, to nie mam jakiegoś takiego y, parcia, żeby sobie, wiecie, y, jej konturować, żeby... No po prostu nakładam sobie jeden kolor. Delikatnie wyciągam liner. Więc to jest naprawdę super opcja. U mnie, jeżeli chodzi o kreskę, no to niezastąpiony, bo tak sobie, słuchajcie, losuję. Mam taki bęben, <laughs> w którym losuję. To jest ten Paese Eyegasm. Ja mam w kolorze zero dwa Brown i on jest, słuchajcie, idealny. Przepięknie wyciąga kreskę, bardzo ładnie się też w ogóle nakłada, także myślę, że to będzie dla Was naprawdę super. Tak naprawdę ostatni krok w naszym makijażu, czyli nałożenie tuszu do rzęs. Słuchajcie, ten Extraordinary Volume od Elever jest idealny pod kątem tego, że ma dwie szczoteczki w jednej, bo macie te krótsze ząbki, widzicie? I one bardzo ładnie tuszują dolne rzęsy, więc nie ma problemu, żeby, wiecie, gdzieś tam je złapać. No i co jest ważne, nie zrobić sobie plamy tym tuszem. I tą dłuższą szczoteczkę, która Wam ładnie wydłuży rzęsy. No generalnie ja uważam, że no jest różnica. Bardzo ładnie ten tusz rozdziela. Ja, słuchajcie, go katuję po prostu od tylu miesięcy, bo ja po prostu nie znalazłam lepszego. Miałam taki jeden drogeryjny, oczywiście go wycofali. No i z podkulonym ogonem wróciłam do Elevera, bo po prostu on tak szybko nie zasycha. Więc jak ma, na przykład tusz macie dwa trzy miesiące, to on nawet do pięciu wytrzymuje. No i co jest ważne, on za każdym razem idealnie rozdziela rzęsy. Także słuchajcie, no nie wiem, ile trwał ten makijaż. Mam nadzieję, że nie był to jakiś długi tutorial. Ja Wam wszystkie oczywiście też przebitki w międzyczasie przygotuję tych produktów, żebyście miały też. Ale zobaczcie, tak wygląda make-up. Ja jeszcze, słuchajcie, sprawdzę, czy to wszystko dobrze wygląda. O.
Tak. W ogóle ten make-up jest taki świeży, bardzo mi się to podoba. No usta to po prostu jestem zachwycona, także dziewczyny, jeżeli macie ochotę mieć takie sprawdzone produkty, które u mnie się sprawdzają, ja mam cerę właśnie mieszaną, też poszukiwałam wielokrotnie takich kosmetyków, które naprawdę by sprostały moim oczekiwaniom. No i tu te testy w ogóle trwały dwa lata. I słuchajcie, zatrzymałam się w momencie, kiedy odkryłam Elever, także myślę, że to będzie naprawdę bardzo fajna opcja. No i kilka takich ulubieńców drogeryjnych też tutaj dzisiaj wpadło, także postaram Wam je się podlinkować, żebyście miały full make-up, łącznie z podkładem pod oczy, bo myślę, że to też będzie dla Was fajna opcja nawilżania skóry pod oczami właśnie przed wykonaniem makijażu. Także koniecznie subskrybujcie kanał, wpadajcie do mnie na Instagram i mam nadzieję, że w tym wakacyjnym klimacie makijaż Wam się spodobał, także zobaczcie z bliska. No i co? Do zobaczenia!